Siemaneczko, z tej strony Kiqs. Dzisiaj mamy odcineczek z rana. Oczywiście przepraszam, że przez długi czas, prawie 2 tygodnie, nie dodawałem oczywiście odcinków, ale miałem niestety problemy techniczne, ale już je rozwiązałem i no, już wiem, co było przyczyną, już to naprawiłem, także już jest wszystko ok. No i co, dzisiaj sobie zagrałem w Minecrafta. Oczywiście zapis, na którym nagrywam Minecrafta, jest już więcej zrobiony, ponieważ na nim robiłem odcinek, ale on nie chciał mi się przerobić z kolei. Coś się tam pitoliło. No ale jak już powiedziałem, wszystko naprawiłem. Niestety nie mogę dodać tamtego odcinka, bo jest nieprzerobiony, ale tylko dach jest zrobiony i łóżko. A tak to poza tym nic więcej nie ma. No i dzisiaj co? Dzisiaj postanowiłem, że pozdobywałem sobie trochę surki, żelastwa itp. itd. Być może zejdziemy do kopalni, ponieważ odkryłem poprzednio. No i proszę, jesteśmy. Jak widzicie, sami, no, dach jest cały zrobiony już. Wszystko jest pokryte szkłem. No ale cóż, takie życie. Coś by tu trzeba zjeść. Może być. Ja może sobie wezmę kilof, nasiona i motyczkę i sobie zrobimy jakieś mini pole uprawne. Gdzieś blisko wody. Bo tak to będzie gdzieś tutaj pewnie. Trochę tego trzeba poniszczyć.
No i cóż. Robimy tu coś, żeby była woda. Myślę, że tyle wystarczy. Tak, ze trzy rządki na razie, nie więcej. Po co mi więcej? No to co, siejemy. Cosik na pewno z tego będzie. No i niech nam to rośnie. No i dobra, jak widzicie, tutaj mam oznaczone kopalnie, ponieważ no dosyć fajnie je odkryłem, kopiąc tu co nieco. Ja wam pokażę trochę. Jeszcze nie jestem na kopalni za bardzo gotowy, bo no nie mam dobrego wyposażenia ani nic, ale patrzcie, co tu jest. To ja, o, kopalnia, jak widzicie. Dobra, ja stąd spadam, bo jak tu przyjdzie jakiś creeper albo coś wybuchnie, to będzie po mnie. Pamiętam, jak tutaj kopałem, było słychać lawę, jak bulgocze. Może coś słychać, ale tylko lekko. Tutaj coś sobie zrobimy. Także sobie tutaj trochę podkopię. Na wejście na razie takie niech będzie. Kamień się zawsze przyda.
Albo w sumie idę do kopalni, ale nie do tamtej pod wodą. Tylko raczej, no, do tamtej dalszej. Tylko sobie szybko zrobię jakąkolwiek pochodnię, ponieważ tam jest dość ciemno, co patrzyłem. A, tyle mi wystarczy. Po co więcej. To zostawiamy. I to też. I to też. Bierzemy tylko kilof i pochodnie i myślę, że z tym przetrwamy, ale jeszcze właśnie, jeszcze mieczyk sobie weźmiemy. Będę musiał te tereny pozwiedzać, bo widzę, że są dosyć fajne. A może być tam coś fajnego, mogę wioski jakieś podkrywać. Tych, jak się oni nazywają? Nie slenderzy, tylko nie wiem, NPC chyba jakoś tak. Profesjonalnie się ich jakoś nazywa, ale zapomniałem jak. Ale dobra, mniejsza z tym. No właśnie, tu jest ta kopalnia. No i dobra. Tak, Creeper! Sayonara mi stąd. No i prawidłowo. Cóż, spróbujmy tutaj, bo widziałem, że tutaj jest dosyć dobra miejscowa. Tylko tutaj trzeba uważać, bo jest naprawdę głęboko. Tak. Głęboko jest to. Kurczę, no. Zaznaczę sobie drogę, żebym się później nie zgubił. Mamy lawę już. Zapomniałem, którym się sprawdza. Na którym się jest poziomie, nie? F10? Nie. F... Które to było?
Nie. O, F3. Jesteśmy na 48 poziomie. Diamenty się zaczynają na 12. Ja na razie i tak na razie bym nie zbierał diamentów. Nie do tego! Odpowiednich tych. Spadaj, debilu. Ja tu przyszedłem po coś. A! Trochę wpadłem. Jest, mamy żelazo tam. Nie, serio. Dobrze, że wziąłem mieczek. Wiesz. No top się, debilu. Sayonara, dobrze. Dobra. O nie. Nie, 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 nie. My się tak nie bawimy. Trzeba coś tu działać. Dałem żelastwo, a mi jest właśnie potrzebne żelastwo. Ja sobie tylko oznaczę drogę. Tak mniej więcej. O, żelazo. Znowu. Tam mam, ale... Co? Sayonara mi stąd. No i bardzo dobrze. Jeszcze raz sobie zaświecę, nie chcę się zgubić. Nic mi tu, nie ten. Dobra. <clears throat> Coś tu jest. Coś tu jest, słyszałem. No dawaj debilu, dawaj debilu. No i co? I co? Dobra. Mniejsza z tym. <clears throat> Nawet z czym ja kopię? No, zaledwie dwa żelaza. Który poziom? 36. Cóż, to sobie wezmę. Przyda się. Gdzie jest znowu debil? Słyszę go przecież. No gdzie jesteś? Chodź tu, walcz, a nie. No, fajna miejscówka. Ale jak na razie nie. O, żelastwo. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, więcej.
No, trochę się teraz tego przyda. I mamy 8. Ja za chwilę wychodzę, ponieważ jak to każdy. O, już tu, już tu, już nieźle. Dawać go, debila, dawać go. Nie może wypróbuj, może w niego wleci. Tam jest jeszcze, ja ciesz. To jest gdzieś chyba spawn, mi się wydaje. Jak się dowiem gdzie, to zniszczę spawn. No takie coś czasami wkurza i to nieźle. A! A. Fu, pu, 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 pu. Jeszcze tylko tam pójdę po to żelastwo i pewnie spadam z tej kopalni. A pochodnie pewnie zostawię tu, bo po cóż mi one. Dobra, przeskoczymy. Przecież jak mnie to czasami wkurza, jak oni tak wyją. Jak w jakimś, nie wiem, może nie tyle co się wkurzam, ale czasami boję, bo tak to słychać, jakby było w jakimś horrorze albo co. Dobra. Ja może coś zjem, bo jest kiepsko. Kurczę, zacząłem się, no ale cóż, trudno, nic na to nie poradzę. Musiałem coś zjeść.
I just wanna get loose when the beat drops.
Uuu, o! O! LOL!
Dobra. Ja się stąd ewakuuję. Ewakuować się stąd. Jak nas tu zaraz dziabnie jakie albo co, to ja nie ręczę za siebie. Tylko mieczek mieć w gotowości trzeba. Już słyszałem, już się tam palą. Ha, i co, i co? I gówno. Nie złapiecie mnie, debil. Ty, panie! Ujać się. No i co? No i co, i co, i gówno. Jaki furt. O, 10. poziom. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Już muszę kończyć. Bo niestety, ale szkoła. Serio noc. Taka pora. Wow. Go, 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 go. Jakiej porze wyszedłem? Jak będzie... Jak ja przeżyję, to to będzie cud. Ewakuować się z kopalni, bo oni się teraz tam respią. Teraz szybko w chałupów, szybko! Jak najszybciej. Zombiaki już są i wszystko trzeba się ewakuować jak najszybciej. Wszystko nas zaraz zacznie atakować, jak nas zauważą. Pewnie już zauważyli, ale cóż ja na to poradzę. Ajajajaj, koło domku. Dwóch. Szybko! Cześć, cześć, nie zwracajcie na mnie uwagi, please. Spylaj! Dobra. Hu. O lol. Dobra, wszystko chowamy. Co? Ty nie mów, że to rozwalisz. Chyba nie. Uff. Dobra. No to cóż. Ja może się prześpię, żebym był bezpieczniejszy. No i cóż, myślę, że na tym skończymy nasz dzisiejszy odcinek. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście dawajcie łapki w górę. Na razie!